Istnieje błąd duchowy, który prowadzi niezliczone dusze do zatracenia. Nie jest nim jawny ateizm, ani otwarte odrzucenie wiary. Jest to coś znacznie bardziej podstępnego, co gnieździ się w sercach tych, którzy uczęszczają do kościoła, odmawiają modlitwy i spełniają dobre uczynki. Jest to ciche, nigdy nie poddane refleksji, przekonanie, że jest się już bezpiecznym. W XIV wieku niezwykła kobieta otrzymała z nieba wizję, która powinna była wstrząsnąć chrześcijaństwem aż do fundamentów. Święta Brygida Szwedzka, mistyczka, założycielka zakonu, matka ośmiorga dzieci i przyszła współpatronka Europy, była świadkiem w duchu sądu nad duszą, która przez całe życie była przekonana o swoim zbawieniu. Człowiek ten czynił wszystko, co zwykle się czyni. Modlił się, spowiadał i spełniał dzieła miłosierdzia. Jednakże gdy śmierć przyszła, aby odebrać jego duszę, rzeczywistość, która się ukazała, była przerażająca. Wizja, którą otrzymała Brygida, nie była zwykłym snem. Było to doświadczenie tak żywe, tak szczegółowe, że sama podyktowała je swoim spowiednikom, którzy spisali je słowo w słowo ze szwedzkiego na łacinę. Pisma te, zebrane w słynnych 8 księgach Revelationes, objawień, zostały zbadane przez papieskie komisje, zatwierdzone przez teologów, takich jak Jan z Torquemady i uznane za zgodne z wiarą prawowierną i pobożnie wiarygodne. Ale co dokładnie zobaczyła święta Brygida? I dlaczego ta wizja miałaby mieć znaczenie dla ciebie, dla mnie, dla każdego, kto dziś uważa się za chrześcijanina? Odpowiedź jest prosta i niepokojąca, ponieważ błąd tego człowieka jest niewiarygodnie powszechny. Jest to błąd tych, którzy odkładają prawdziwe nawrócenie na jutro. Tych, którzy spowiadają się bez prawdziwego żalu. Tych, którzy czynią dobro z obawy przed karą, a nie z miłości do Boga. Tych, którzy traktują Boże miłosierdzie jako automatyczną polisę ubezpieczeniową. Jeśli rozpoznajesz siebie w którymkolwiek z tych opisów, ta historia może odmienić twoje życie albo zbawić twoją duszę. Zanim przejdziemy do wizji, musimy zrozumieć, kim była kobieta, która ją otrzymała. Święta Brygida nie była żadną ekscentryczną wizjonerką na marginesie Kościoła. Była postacią o niezwykłym autorytecie moralnym, szanowaną przez papieży i królów, której głos rozbrzmiewał z proroczą mocą w epoce kryzysu.
Jej słowa sprawiały, że możni drżeli, a biednych pocieszały. Mówiła nie we własnym imieniu, lecz jako rzeczniczka nieba. Urodzona około 1333 roku w Finście, w regionie Uppland w Szwecji, Birgitta Birgersdotter należała do jednej z najbardziej wpływowych rodzin szlacheckich w królestwie, powiązanej z rodem królewskim. Nie została przeznaczona do klasztoru od dzieciństwa. W wieku 13 lat poślubiła Ulfa Gudmarsona, gubernatora ważnego dystryktu szwedzkiego, i spędziła z nim 28 lat małżeństwa, rodząc 8 dzieci. Wśród nich była córka, która sama miała zostać świętą, Katarzyna Szwedzka. Życie duchowe Brygidy było intensywne od dzieciństwa. W wieku zaledwie 10 lat miała pierwszą wizję Chrystusa ukrzyżowanego. Ale po śmierci męża, około 1344 roku, jej życie uległo radykalnej zmianie. Rozdała większość swoich dóbr ubogim, osiadła przy klasztorze Walwastra, a wizje zaczęły się nasilać. Chrystus, Dziewica Maryja, święci, a nawet demony rozmawiali z nią w dialogach, które wiernie dyktowała swoim spowiednikom. Nie były to niejasne wiadomości. Były one często surowe, prorocze, pełne ostrzeżeń skierowanych do papieży, królów i skorumpowanego duchowieństwa. Brygida założyła zakon Najświętszego Zbawiciela i zmarła w Rzymie w 1373 roku. Została kanonizowana w 1391 roku, a w 1999 roku święty Jan Paweł II ogłosił ją współpatronką Europy. Jej revelaciones zostały zbadane przez papieskie komisje i uznane za zgodne z wiarą i pobożnie wiarygodne. Oto kobieta, której niebo powierzyło jedną z najbardziej szczegółowych i straszliwych wizji sądu nad duszą. I to nie byle jaką duszą, ale duszą człowieka, który myślał, że postępował słusznie. W Revelaciones, Księga Quarteo, rozdziały 7 i 9, znajdujemy jedną z najbardziej wyszukanych i imponujących wizji w całej chrześcijańskiej literaturze mistycznej. Sam tekst wprowadza ją jako cudowną i niezwykłą wizję dotyczącą duszy, która ma być sądzona, oskarżeń demona i wstawiennictwa chwalebnej dziewicy. To nie jest mglista ani symboliczna opowieść. Jest to scena niebiańskiego trybunału, opisana z niemal prawniczą precyzją. Brygida była na modlitewnym czuwaniu, kiedy została porwana w duchu. Ujrzała ogromny pałac, którego rozmiary przekraczały ludzkie pojmowanie. Ściany wydawały się być zrobione ze skrystalizowanego światła, a samo powietrze wibrowało od nadprzyrodzonej obecności, która sprawiała, że dusza drżała. Wewnątrz pałacu niezliczone postacie ubrane na biało siedziały każda na swoim miejscu, w ciszy pełnej oczekiwania.
Byli to święci i błogosławieni, milczący świadkowie tego, co miało się wydarzyć. W centrum tej niebiańskiej sali wznosił się tron sędziowski, a na tym tronie siedział ktoś, kogo Brygida opisała jako słońce. Postać, z której emanowały promienie światła tak intensywne i głębokie, że wydawały się przenikać wszystko. Był to Chrystus, sędzia żywych i umarłych w swojej boskiej majestacie. Obok tronu stała kobieta, ukoronowana niezrównaną chwałą, dziewica Maryja, królowa nieba. Jej twarz promieniowała nieskończoną matczyną słodyczą, ale także uroczystą powagą. Wiedziała, co ma się wydarzyć, a potem, znikąd, wybuchła przerażająca obecność. Brygida opisała go jako Etiopczyka strasznego z wyglądu, używając symbolicznego języka tamtych czasów na określenie istoty ciemności. Był to demon, a jego oczy płonęły zazdrością i gniewem, gdy podchodził do tronu. Jego głos rozległ się w pałacu niczym grzmot. Sprawiedliwy sędzio, błagam cię, osądź pewną duszę. Niewiele brakuje do końca jej ziemskiego życia. Proszę cię o pozwolenie na dręczenie jej ciała i duszy aż do ich rozdzielenia. Proces miał się rozpocząć. Zanim demon mógł kontynuować, wystąpił uzbrojony rycerz. Był to anioł, a w ręku trzymał świetlistą księgę, której strony wydawały się być zapisane złotym światłem. Czystym i stanowczym głosem przedstawił przed niebiańskim trybunałem wszystkie dobre uczynki dokonane przez tego człowieka podczas jego ziemskiego życia. Były jałmużny dawane ubogim, odmawiane modlitwy, odbywane spowiedzi, msze, w których uczestniczył, odprawione pielgrzymki. Z zewnątrz życie tego człowieka wydawałoby się życiem dobrego chrześcijanina, być może lepszego niż wielu innych, ale ze świetlistego tronu wyszedł głos, który zmroził samo powietrze pałacu. Jest tu więcej wady niż cnoty i nie jest słuszne, aby wada była łączona ze szczytem cnoty. Demon wykorzystał okazję z wężową chciwością. Słuchaj, sprawiedliwy sędzio, krzyknął. Pismo nakazuje miłować Boga nade wszystko, a bliźniego jak siebie samego. Ale ten człowiek czynił swoje uczynki z obawy przed karą, a nie z miłości, jak powinien. Jego spowiedzi były odprawiane z małym żalem. Jego serce nigdy nie było prawdziwie zwrócone do ciebie.
I tu padła najbardziej jadowita strzała. Ten człowiek żył w zarozumiałości. Wierzył, że osiągnie prawdziwy żal później, przed śmiercią. Jak gdyby łaska była czymś, co można zaplanować. Jak gdybyś ty, Panie, był zobowiązany do jej udzielenia, kiedy on zdecyduje się o nią poprosić. Anioł obrońca próbował odpowiedzieć. Prawdą jest, że miał nadzieję na prawdziwy żal i wierzył, że go otrzyma przed śmiercią. Ale demon odparł z nieubłaganą logiką. Wszystkie jego dobre uczynki i dobre myśli razem wzięte nie są warte łaski doskonałego żalu, zrodzonego z miłości do Boga. A sprawiedliwość wieczna stanowi, że nikt nie wchodzi do nieba bez tego żalu. Zatem zgodnie ze sprawiedliwością, ta dusza należy do mnie. Jak gdyby słowa oskarżyciela otworzyły drzwi, w pałacu nagle pojawiły się niezliczone demony. Brygida opisała je jako iskry wychodzące z płonącego ognia, miriady złych istot, z których każda pragnęła odebrać swoją część tej duszy. Samo powietrze zdawało się ciemnieć od ich obecności, a jednak nie mogły zbliżyć się do tronu światła. I uczyniły coś nieoczekiwanego i przerażającego. Wyznały wiarę w Trójcę Świętą. Demony wierzą i drżą, jak mówi Pismo. Wiemy, że Bóg jest jeden i w trzech osobach, oświadczyły. Zostaliśmy stworzeni z miłości, ale zrzuceni do piekła z powodu sprawiedliwości, z powodu naszej pychy. Następnie dodały słowa, które zmroziły powietrze. Gdyby sama dziewica Maryja umarła w grzechu śmiertelnym bez żalu, sprawiedliwość Boża wykluczyłaby ją z nieba. Dlaczego ten człowiek miałby być traktowany inaczej? Demony nie kłamały, używały prawdy jako broni. Miłosierdzie Boże jest nieskończone, owszem, ale nie znosi sprawiedliwości. Nie można nim manipulować ani traktować go jako coś oczywistego. Ten człowiek żył, traktując Boga jak automat do wydawania przebaczenia. A teraz demony żądały spłaty tego długu duchowego, który nigdy nie został uregulowany. Cisza, która nastąpiła, wydawała się wieczna. Wszystkie oczy były zwrócone na tron, w oczekiwaniu na wyrok. Nagle ciszę rozerwał dźwięk. Był to dźwięk niczym trąba, ale głębszy, bardziej autorytatywny, jak gdyby samo niebo wzywało całe stworzenie do zwrócenia uwagi. Głos nakazał: cisza, aniołowie, dusze i demony, zamilczcie. Matka Boga ma przemówić. Nawet demony zatrzymały się, niezdolne do ruchu w obliczu tej majestatu. Dziewica Maryja wystąpiła naprzód. Jej płaszcz wydawał się coś ukrywać, jakby chroniła cenny skarb. Jej oczy, pełne współczucia, ale i stanowczości, spoczęły na demonach.
Wy, wrogowie, powiedziała głosem, który zdawał się wypełniać cały pałac. Wy, którzy atakujecie miłosierdzie i miłujecie sprawiedliwość bez miłości, spójrzcie. I otworzyła swój płaszcz. Z jednej strony ukazał się mały kościół, a w jego wnętrzu można było zobaczyć mnichów na modlitwie, upadłych przed ołtarzem, ich głosy zjednoczone w błaganiu. Z drugiej strony płaszcza ukazali się mężczyźni i kobiety wszelkiego stanu, zakonnicy i świeccy, bogaci i biedni, których łączyła jedna rzecz. Byli przyjaciółmi Boga, ludźmi, którzy prawdziwie miłowali Pana. I wszyscy wołali jednym głosem: zmiłuj się, zmiłuj się. Maryja spojrzała na tron i powiedziała: Pismo mówi, że wiara może przenosić góry. Jeśli doskonała wiara ma taką moc, o ileż większą ma wiara, połączona z gorącą miłością tylu świętych i przyjaciół Boga. Człowiek ten za życia prosił o modlitwy tych sprawiedliwych. Prosił ich, aby modlili się o jego zbawienie, aby został zachowany od piekła i osiągnął niebo. Nie czynił tego z cnoty, lecz z wyrachowania. Jednak modlitwy te były zanoszone ze szczerą miłością, a szczera miłość ma moc przed Bogiem. Była to jedyna rzecz, którą ten człowiek uczynił naprawdę dobrą. Prosił innych o modlitwę. Być może uczynił to, nie rozumiejąc jej wartości. Być może było to tylko jedno z jego duchowych ubezpieczeń. Ale te modlitwy, nagromadzone przez lata przez ludzi, którzy naprawdę kochali Boga, wstawiały się teraz za nim w najbardziej krytycznym momencie jego wiecznego istnienia. Same demony w obliczu wstawiennictwa Maryi zostały zmuszone do przyznania prawdy. Modlitwa Matki Boga łagodzi gniew Boży. Nie mogły temu zaprzeczyć, choć ich to dręczyło. Ich własna natura zmuszała je do uznania tego, co prawdziwe, nawet gdy ta prawda je pokonywała. Nienawiść w ich oczach była namacalna, ale nic nie mogły zrobić. Z tronu głos słońca, Chrystusa Sędziego, w końcu ogłosił wyrok. Dzięki modlitwom przyjaciół Boga, człowiek ten otrzyma wystarczający żal przed śmiercią, także nie pójdzie do piekła. Westchnienie ulgi zdawało się przejść przez pałac. Dusza została zbawiona. Demon przegrał, ale wyrok nie był skończony. Jednakże, kontynuował boski głos, zostanie oczyszczony pośród tych, którzy mają najcięższą karę w czyśćcu. Będzie musiał cierpieć przez całe epoki, w najbardziej okrutnej niepewności, zanim osiągnie odpoczynek.
A kiedy w końcu wejdzie do nieba, otrzyma swoją nagrodę pośród tych, którzy na ziemi mieli wiarę i nadzieję, ale mało miłości. Nie pośród męczenników, nie pośród świętych, którzy miłowali gorąco, pośród tych, którzy uczynili absolutne minimum. Człowiek został zbawiony, owszem, ale ledwie, a cena jego miernego życia duchowego miała być zapłacona niewyobrażalnymi cierpieniami. W tym momencie wizja Brygidy przybrała jeszcze bardziej straszny obrót. Została jej ukazana dokładnie to, co oznaczała ta najcięższa kara. Brygida ujrzała straszne i mroczne miejsce. Nie było to piekło, to znajdowało się niżej. Wieczny piec zasilany nie drewnem, lecz demonami i duszami potępionymi, gdzie nigdy nie ma wytchnienia ani nadziei. To, co zobaczyła, było najsurowszym poziomem czyśćca, zarezerwowanym dla tych, którzy zostali zbawieni przez łaskę, ale żyli bez prawdziwej miłości. Było to miejsce oczyszczenia, owszem, ale oczyszczenia, które sprawiłoby, że każde cierpienie ziemskie zbledłoby w porównaniu. Dusza właśnie osądzonego człowieka stała na skraju pieca. Ogień unosił się od jego stóp, przechodził przez całe jego ciało i wychodził przez głowę jak woda sprężona w rurach. Brygida opisała szczegóły, które przyprawiają o dreszcze. Uszy jak kowalskie miechy poruszające mózgiem, oczy wywrócone, przyklejone do dna czaszki, język wyciągnięty przez nozdrza, zęby jak żelazne gwoździe. Skóra zwisała z ciała jak oskurowana skóra zwierzęcia. Dusza była ubrana w lepką i lodowatą tkaninę, przesiąkniętą brudem i ropą, o smrodzie, który Brygida opisała jako gorszy niż jakikolwiek zapach ziemski. A dusza lamentowała. Płakała 5 razy, a każdy lament był spóźnionym przyznaniem się do prawd, które ignorowała przez całe życie. Pierwszy lament. Biada mi, bo tak mało umiłowałem Boga w zamian za tak wiele łask. Dał mi życie, wiarę, sakramenty, a ja dałem mu okruchy. Drugi. Biada mi, bo nie obawiałem się sprawiedliwości Bożej tak, jak powinienem. Traktowałem jego sąd jak bajkę, coś odległego, co nigdy mnie nie dotknie. Trzeci. Biada mi, bo zbyt umiłowałem przyjemności ciała i cielesności. Wolałem przemijające pocieszenia niż radość wieczną. Czwarty. Biada mi, z powodu bogactw światowych i pychy. Gromadziłem skarby, których nie mogłem zabrać ze sobą i zignorowałem jedyny skarb, który się liczy. Piąty lament dotyczył konkretnych osób, z którymi uwikłał się w sprawy światowe i moralne kompromisy.
Anioł wyjaśnił Brygidzie strukturę tego, co widziała. Pod tym miejscem było prawdziwe piekło z jego wiecznymi ciemnościami. Czyściec miał trzy poziomy. Najsurowszy, gdzie znajdowała się ta dusza, z obecnością demonów, mękami ognia i lodu, zamętem i ciemnością. Drugi, łagodniejszy poziom, gdzie cierpienia były jak słabość po chorobie. I trzeci poziom, gdzie była tylko kara pragnienia Boga, żarliwe oczekiwanie na ujrzenie Go twarzą w twarz. W kolejnych rozdziałach wizji anioł objawił Brygidzie coś jeszcze głębszego i straszniejszego. Najcięższą karą dla tej duszy nie był ogień, ani lód. Była nią absolutna niepewność. Nie wiedziała, czy po zakończeniu oczyszczenia osiągnie wieczny odpoczynek, czy też została potępiona na zawsze. Ta psychologiczna tortura, ta okrutna wątpliwość była ceną za jej wielki grzech. Miała wiedzę i rozeznanie, ale użyła ich do celów światowych, zapominając i zaniedbując Boga, który dał jej wszystko. Anioł wyjaśnił, że dusza musi palić się przez 6 wieków w czyśćcu, chyba że otrzyma wystarczającą pomoc od modlitw przyjaciół Boga. Każdy wiek reprezentował aspekt jej nieudanego życia duchowego. Pierwszy wiek. Nie kochał Boga, rozważając mękę Chrystusa, który cierpiał wszystko wyłącznie dla zbawienia dusz. Słyszał o krzyżu 1000 razy, ale nigdy nie pozwolił, aby ta prawda przeniknęła do jego serca. Krzyż był dla niego symbolem, a nie rzeczywistością, która go osobiście dotyczyła. Drugi wiek. Nie kochał swojej własnej duszy jako chrześcijanin, ani nie dziękował Bogu za to, że został ochrzczony. Uważał za coś oczywistego niezmierny dar wiary, tak jak uważa się za oczywiste powietrze, którym się oddycha. Trzeci wiek. Znał przykazania, ale miał małą wolę ich przestrzegania. Wiedział, czego chce Bóg, ale nie dbał o to na tyle, by to czynić. Jego religia była intelektualna, a nie przeżywana. Czwarty wiek. Wiedział, czego Bóg zabrania tym, którzy pragną nieba, ale odważył się działać wbrew temu, kierując się namiętnościami i pragnieniami zamiast sumieniem. Żył podwójnym życiem duchowym, wierzący w słowach, a poganin w czynach. Piąty wiek. Nie wykorzystał dobrze środków łaski i spowiedzi, mimo że miał na to wystarczająco dużo czasu. Spowiadał się z przyzwyczajenia, z obowiązku społecznego, a nie z powodu prawdziwego nawrócenia serca. Szósty wiek. Mało dbał o ciało Chrystusa i nie chciał często go przyjmować, ponieważ nie chciał wyrzec się grzechu. Eucharystia była dla niego okazjonalnym obowiązkiem, a nie pulsującym centrum życia duchowego.
Była to radiografia duszy, która przez lata łudziła się, że jest w porządku z Bogiem. Radiografia bezlitosna, ale konieczna. Bo ile dusz dziś żyje dokładnie w ten sposób? W innych częściach Revelationes sam Chrystus skarży się na tych chrześcijan, którzy ustalają miłosierdziu czas i miarę, mówiąc w swoim sercu: róbmy, co nam się podoba, i tak dostaniemy się do nieba. To rozumowanie ma nazwę w teologii katolickiej – zuchwałość. Katechizm definiuje ją jako nadzieję na otrzymanie przebaczenia bez nawrócenia i chwały bez zasług. A ty? Kiedy ostatni raz spowiadałeś się z prawdziwym bólem z powodu obrażenia Boga, a nie tylko z obawy przed konsekwencjami? Kiedy przyjąłeś Eucharystię nie z przyzwyczajenia, ale jako przemieniające spotkanie z żywym Chrystusem? Kiedy modliłeś się nie po to, by coś uzyskać, ale po prostu dlatego, że kochasz tego, który cię stworzył? Dobra wiadomość jest taka, że wciąż żyjesz. Nadal masz czas. Człowiek z wizji został zbawiony tylko dzięki modlitwom innych, otrzymując łaskę skruchy w ostatnich chwilach. Ale cena była straszna. Epoki oczyszczających cierpień w najbardziej okrutnej niepewności. Święta Brygida otrzymała tę wizję, aby nas obudzić, a nie przerazić. Bóg, który nas stworzył z miłości, chce być kochany w zamian, nie jutro, nie później, dziś. Dusza tego człowieka została zbawiona ledwie poprzez nieopisane cierpienia. Twoja może być zbawiona poprzez radość życia przeżywanego w prawdziwej miłości. Wybór należy do ciebie. A moment, by go dokonać, jest teraz. Nie jutro, nie wtedy, gdy będzie to wygodniejsze. Teraz. Święta Brygido Szwedzka, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.